U Amerykanów często spotkać można łóżka super king size, dwa metry na dwa. Lubią też poduszki. Zazwyczaj na łóżku leży ich kilka. Japończycy sypiają skromniej. Do snu układają się na futonach, cienkich materacach, które rozkładają na noc na podłodze, a na dzień zwijają. Chodzi o względy praktyczne. Czynsze są bardzo wysokie, więc osobna sypialnia w mieszkaniu to luksus. Niemcy uwielbiają świeże powietrze, prawie codziennie wietrzą sypialnię. Amerykanom zaduch nie przeszkadza. Jedna trzecia wietrzy sypialnię tylko raz w miesiącu. Niemcy z kolei rzadziej zmieniają pościel, zazwyczaj raz na miesiąc. Inaczej Meksykanie. Większość z nich robi to co najmniej raz w tygodniu. Nie śpimy sami. Towarzyszy nam półtora miliona roztoczy. Maleńkie pajęczaki odżywiają się resztkami złuszczonego naskórka i włosów. Mogą wywołać alergię. Inne stworzenia w łóżku są mile widziane, przynajmniej przez Amerykanów. Jedna czwarta śpi ze swoim domowym zwierzakiem. Brytyjczycy przytulają się do pluszowych misiów. Co szósty dorosły śpi z maskotką. Różne są też rytuały, zanim pójdziemy spać. Połowa Brytyjczyków przed snem wypija filiżankę herbaty. Amerykanie wolą się pomodlić lub pomedytować.
Nie, to ty, ty nie chcę teraz drapać, oglądam. To było wczoraj.
Meksykanie preferują doznania akustyczne.
To chodź tutaj.
Jedna trzecia przed zaśnięciem słucha muzyki.
No połóż się.
Na całym świecie głównym pomocnikiem przy zasypianiu jest telewizor. Mimo iż specjaliści odradzają, migotanie obrazu mimowolnie nas denerwuje.
Połóż się. Nie pod kołdrę.
Ulubionym sposobem na zasypianie jest liczenie owiec. W zasypianiu pomaga też seks. Podczas orgazmu w organizmie wydziela się duża ilość hormonu o nazwie oksytocyna, który zapewnia spokojny i odprężający sen. Najczęściej kochają się Grecy sto sześćdziesiąt cztery razy w roku.
O, ile odcinków nie wyszło obejrzeć?
Niemcy sto trzydzieści dziewięć razy. Listę zamykają Japończycy zaledwie czterdzieści osiem razy.
Człowiek przesypia jedną trzecią życia. W czołówce są Niemcy. Każdy z nich przesypia średnio dwadzieścia trzy i pół roku. Najkrócej śpią Japończycy. Przesypiają dwadzieścia jeden lat życia. Dzięki temu mają o dwa i pół roku więcej niż Niemcy na inne sprawy, na przykład na pracę. To, co Japończycy tracą w nocy, śpiąc przeciętnie sześć godzin i dwadzieścia dwie minuty, nadrabiają w ciągu dnia. Ich krótka południowa drzemka ma nawet własną nazwę – inemuri. Osoby, które zasypiają w miejscu publicznym, wyrażają w ten sposób duże zaangażowanie zawodowe. Ulubionym miejscem drzemki jest biurko lub metro. Obowiązują tu sztywne zasady. Nie wolno chrapać, ślinić się i mieć rozczochranych włosów. Naukowcy doszli do wniosku, że umiejętność szybkiego zasypiania Japończycy mają w genach. Najczęściej sypiamy w piżamie. Wygodna kombinacja złożona ze spodni i części górnej ma najróżniejsze odmiany. Nie zawsze tak było. Jeszcze sto pięćdziesiąt lat temu zarówno kobiety, jak i mężczyźni sypiali w koszulach nocnych. I dzisiaj niektórzy mężczyźni wolą luźny strój. Najsłynniejszym fanem nocnej koszuli jest Karl Lagerfeld. Kładzie się spać w długiej, białej szacie, rzecz jasna, uszytej na miarę. W Chinach piżamy nosi się również w ciągu dnia, nie tylko dla wygody. Tutaj wychodzenie po zakupy w piżamie jest symbolem wysokiej jakości życia. Przed wystawą Expo dwa tysiące dziesięć rząd zakazał noszenia w Szanghaju piżam w ciągu dnia. Wojnę z tą tradycją prowadziły specjalne patrole. Jedni nie zdejmują piżamy, inni za to całkowicie z niej.